Witajcie kochani. 16 lipca południowo-wschodnią Polskę nawiedziły okrutne burze, wichury, gradobicia, trąby powietrzne i wszystko co możliwe. Przez moje tutaj podwórko też przeszła burza, wichura. Chciało mi porwać taki duży parasol. W sąsiedniej miejscowości pozrywało dachy, połamało drzewa, zerwało linię energetyczną. U mnie na szczęście aż tak tragicznie nie było, choć wyglądało koszmarnie, ale do tego jeszcze spadł grad. Grad był wielkości od wielkiej fasoli, tej największej. Zdarzały się też pojedyncze egzemplarze wielkości nakrętki od 1,5-litrowej butelki po wodzie mineralnej. To tak, żeby zobrazować, jak duży ten grad był. Grad padał z dosyć dużą energią, mocą i ledwie 2, może 3 minuty. Niestety te 3-minutowe opady gradu przyniosły wiele szkód. I o ile te szkody, które wyrządził w moim ogródku, da się przeżyć, bo to dotyczy tylko mnie i paru osób, które mogłyby się żywić z tego ogródka, o tyle widząc takie szkody na hektarach u rolników, którzy dostarczają warzywa, zboża i tak dalej, abyśmy my mogli kupować później żywność polską z polskich pól, no to normalnie serce się kroi, kiedy widzimy te posiekane uprawy, te rzepaku, czegoś tam jeszcze, już nie pamiętam, oglądałam, ale no mówię, serce się kroi, bo przyjdzie nam zjadać produkty wytworzone z obcej mąki, z obcych warzyw i będziemy płacili cenę, jaką obcy sobie podyktuje, i będziemy spożywać produkty, o których nie wiemy, jak bardzo są niezdrowe dla naszego organizmu. Bo polskiego rolnika pilnuje Unia. Polski rolnik ma ograniczone ilości nawozów, pestycydów i tak dalej. No cóż.
Wracając do mojego małego ogródka, tutaj jest mój poplon, buraczki ćwikłowe wbite w ziemię. Jak ziemia troszeczkę obeschnie, to jest piasek, to potrwa szybko, krótko znaczy się potrwa, więc postawię te buraczki, obsypię i zobaczę po prostu, które są połamane, a które przetrwały. A tutaj wyobraźcie sobie, wiatr wyrwał tyczki od stojaka, od ogórków. Normalnie wyrwał z ziemi. Na szczęście nic złego się nie stało, ja to poprawiłam. Taka zabawa z wiatrem w ciuciu babkę. Jeżeli chodzi o groch, to gdzieniegdzie zauważyłam, że zostały te listki uszkodzone, ale nie jest tak tragicznie. Najgorzej ucierpiała dynia Hokkaido. Dynia Hokkaido ma duże takie dziury porobione w liściach. Jeżeli ma uszkodzone nerwy, o zobaczcie jakie. Jeżeli ma uszkodzone nerwy, to niestety te liście obumrą, uschną, dlatego że te nerwy dostarczają im składniki odżywcze, wodę. Ale to dopiero będzie widać po tygodniu lub dwóch, w zależności od pogody. Jeżeli będzie ciepło, to będzie widać dosyć szybko, jakie efekty są po tym gradzie. Tych tyczek w ogóle nie było widać. Tu był jeden liść, było pięknie i zielono. To wszystko jest powalone i no, a tutaj dwa rzędy moich pomidorów. Tyczki są przewrócone, może na filmie tak bardzo nie widać. Tyczki są przewrócone, pomidory są, szczyty mają połamane. Rabarbar podziurawiony. Tutaj mam arbuzy i melony. Melony mają liście podziurawione. Jeżeli chodzi o arbuzy, u arbuzów nie zauważyłam takich dziur w liściach, ale martwię się o same owoce, o same arbuzy, dlatego że no, na owocach nie widać jakichś skaleczeń po tym gradzie, ale nie wiem, czy te owoce nie zostały ubite przez ten grad. Bo jeżeli zostały ubite, to po prostu zaczną gnić, przestaną już rosnąć i zaczną gnić. Tutaj jeden jest schowany między liśćmi. No i tam są trzy takie, pokazuję tylko te większe, trzy osłonięte. I tak jak mówię, no na zewnątrz nie widać uszkodzeń, ale to czas pokaże, co dalej z tymi arbuzami.
Także moi drodzy, będąc działkowcem, trzeba się przygotować na wzloty i upadki. Bywa, że jest pięknie, tu liście słonecznika. <coughs> Bywa, że jest pięknie, radośnie, wszystko rośnie, owocuje, ale niestety bywa też, że są różne choroby, szkodniki i na końcu jeszcze przyjdzie grad i na to trzeba niestety być gotowym. I tak jak wspomniałam wcześniej w filmie, ta pogoda, lipcowy grad, to nie jest rzecz naturalna, to nie jest żadne ocieplenie klimatu. To do tego z pewnością przyłożyła się ludzka ręka. A młodzi, jeśli w to nie wierzą, niech zaczną się wczytywać głębiej w zmiany pogody i szukać innych artykułów, też popularno-naukowych. Nie jakichś plotek, że jedna powiedziała drugiej, druga uwierzyła i przekazała dziesiątej. No, ale kochani, szklarnia przetrwała, jest dobrze umocowana do gruntu i nic się jej nie wydarzyło, także z tego powodu jestem bardzo szczęśliwa. Drzwiami pomiatało, bo były pootwierane, ale dała radę. I moją radością obecnie są pomidory. I jeżeli stracę tamte plony, to przynajmniej mam radość z pomidorów, który za chwilę zacznę zbierać. A o drugim zbiorze zrobię osobny film, ponieważ pierwszy zbiór to były pojedyncze egzemplarze. Zrobię więc osobny film z opisem tego, jak ja widzę te nowe odmiany pomidorów w moim ogrodzie, jak smakują i jak się je uprawia. Znaczy się, czy są łatwe w uprawie, czy mają jakieś szczególne wymagania. I mam tu jednego faworyta, który to pomidor będzie przeze mnie polecany w ogrodach rodziców, którzy mają dzieci, dlatego że ten pomidor świetnie się nadaje dla małych nawet dzieci. A dlaczego? To będzie właśnie w tym moim kolejnym filmie. No, ale po burzy wychodzi słońce. Nie skupiajmy się na negatywach, szukajmy pozytywów, pozytywnych stron naszego życia. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam cieplutko.